Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Pilne. Szanowni Państwo, informacja o tym, że córka pana premiera Tuska, pani Katarzyna, miała Pegasusa i że żona pana premiera też będzie w tej sprawie przesłuchiwana, no, dla nas nie była zaskoczeniem, mówię o mnie, o Janku Pińskim i pewnie dla Państwa, którzy nas oglądacie i słuchacie. Wiecie Państwo, to jest wyjątkowo przykra sprawa, ale dlatego, że mówiliśmy już po zmianie władzy, że nic się nie zmieniło, że w dalszym ciągu ci ludzie, którzy łamali prawo, rządzą służbami specjalnymi. Ja ciężko, ciężko jest mi zrozumieć, dlaczego pan minister Siemoniak dalej pełni swoją funkcję. Zwróćcie Państwo uwagę, że no prawie dwa lata temu wyszedł pan minister Bodnar i powiedział o Pegasusach. Po pierwsze, powiedział, że na wszystkie Pegasusy była zgoda sądu, co jest nieprawdą i oczywistym jest, że Pegasusy były, zgody na Pegasusy były wyłudzone. Sąd nie miał wiedzy, jak funkcjonuje Pegasus. Mówiliśmy Państwu, że już wcześniej, w dwa tysiące siedemnastym roku, próbowano również podsłuchiwać siostrę pana premiera Tuska. Nie zgodził się na to pan pułkownik Piotr Wypij, ojciec pana posła Michała Wypija, posła, który zeznawał na komisji, na komisji śledczej o tym, że Kamiński chciał ich zastraszać. Chodzi o porozumienie Gowina. Wiecie Państwo, pułkownik Piotr Wypij rzucił papierami. Powiedział, że nie będzie tego robił. Pożegnał się ze służbą. Był wcześniej naprawdę przez wiele lat żołnierzem zawodowym. Później był w A B W. Człowiek, który był szefem delegatury A B W w Olsztynie, w Gdańsku. No, tłumaczyliśmy, opowiadaliśmy o tym. Miał tylko mnóstwo problemów w związku z tym, no i w związku ze znajomością z nami, z innymi ludźmi. Wiecie, to było oczywiste, bo funkcjonariusze, oficerowie, którzy rzeczywiście długo już są w tym fachu, rozumieją, że no pewne rzeczy są niepotrzebne i pewne rzeczy należą tylko do walki politycznej, do której służby nie powinny się wtrącać. Ja nie wiem teraz, co jest gorsze. Czy pan prokurator generalny Adam Bodnar i czy pan Tomasz Siemoniak, czy mm, pan prokurator Dariusz Korneluk nie wiedzieli o tych, o tej ilości Pegasusów, które robiło C B A i nie tylko, czy wiedzieli i nie powiedzieli społeczeństwu. Wiecie Państwo, w ramach śledztwa dziennikarskiego zdobyłem materiały o trzech Pegasusach, którymi byłem atakowany. Pierwszy Pegasus to był w dwa tysiące siedemnastym roku, ten Pegasus Zero. To wtedy, kiedy był, była ta sprawa zaginionych pieniędzy z funduszu operacyjnego C B A. Była sprawa zaginionego miliona z C B A, o której zrobił program T V N, między innymi pan redaktor Stachowiak. I wiecie Państwo, no nie pominięto w tym, w tym materiale, ale no, ten materiał na początku miał dotyczyć mnie. Mnie chciano o to oskarżać. Oczywiście ja tam nie byłem winien. Wysyłaliśmy pytania w dwa tysiące siedemnastym roku do Wąsika Kamińskiego, do Morawieckiego odnośnie tego miliona, który zaginął, a po prostu został przekazany człowiekowi, który zajmował się przestępstwami vatowskimi, do tego, żeby próbować upolować pana byłego ministra skarbu Budzanowskiego, a z drugiej strony, żeby ten milion był takim jak gdyby kołem zamachowym do tego, żeby z tego miliona zrobić takie vatowskie przestępstwa, bo to tak działało.
Drugi Pegasus został wykryty i pokazaliśmy. Pomógł mi w, ten, w tym bardzo pan mecenas Giertych i Janek. W dwa tysiące dziewiętnastym roku okazało się, że miałem Pegasusa. Było dwadzieścia jeden ataków na mnie wtedy. Potwierdzony jest przez laboratorium Citizen Lab. I kolejny Pegasus pokazaliśmy, pokazaliśmy go i tutaj dokładnie notatkę C B A razem z sygnaturą tego Pegasusa z dwudziestego pierwszego roku. No wiecie Państwo, on został, i to, to nie jest, no nie jest tylko ten, bo tam żeśmy szereg rzeczy wysłali do tego zespołu numer trzy. Ja byłem przesłuchiwany w, w ramach tych trzydziestu jeden osób, które zostały przedstawione przez pana ministra Bodnara jako te, które ewidentnie zostały wybrane tam na ten pierwszy rzut, no, co do których nie ma wątpliwości, że to było działanie bezprawne i polityczne. Tak, byłem w tej grupie, no później okazało się, że już e, jestem bardzo niedobry, bo ja cały czas dążyłem do tego, żeby ujawnić to, co się stało. Wiecie Państwo, tłumaczenie ludzi z PiSu, którzy twierdzą, że to nie pani Katarzyna Tusk miała Pegasusa, ale że ona dzwoniła do kogoś i założono jej, to nie jest tak. Bo jeżeli sąd wydaje zgodę na coś, to wydaje na konkretne urządzenie końcowe. I skoro ma status pokrzywdzonej, to musiano wchodzić na jej urządzenie końcowe. My mówimy, bo przekazaliśmy ten, ten, ten materiał i mamy. I ten materiał ma pan Siemoniak, prokuratura, że C B A miało dwa tysiące sześćset dwadzieścia osiem Pegasusów. Pegasusów w ogóle jest grubo ponad trzy tysiące. Pamiętajcie, że Izrael sam wyłączył Polsce Pegasusa, uznając, że to działanie, tak jak to mówią różnego rodzaju specjaliści ze służb na świecie, że Polska zrobiła z Pegasusa telewizję przemysłową.
Wiecie Państwo, dowiedziałem się również, że członkowie mojej rodziny mieli Pegasusa. E, napisano do e, pana Gacka, szefa, szefa tej, tej, tego zespołu śledczego, i tam następują pokrętne odpowiedzi. Pokrętne odpowiedzi dotyczące tego Pegasusa. Słuchajcie, wiadomo, że moja obrończyni ówczesna również miała Pegasusa. <laughs> Wykradzoną tajemnicę obrończą, no i została zawerbowana. Została zawerbowana i no, działała razem z Wąsikiem, bezpośrednio z Wąsikiem się kontaktowała. Jest ten Pegasus, tam są te sygnatury. Należy wszystkim ofiarom Pegasusa, którzy już wiadomo, że był nielegalny, wysłać zawiadomienie o tym, że byli ofiarami. Ja rozumiem, że jest pewnego rodzaju opór ze względu na to, że nie każdy chce ujawnić, że był ofiarą Pegasusa. No ludzie różnie, no nie chcą, bo to ich w jakiś sposób stygmatyzuje. Ludzie, no może być to co z nami, no, wszystkie osoby, które wokół nas miały ten problem. Wiecie Państwo, nie wiadomo dlaczego usiłują e, wmówić Jankowi Pińskiemu, że Janek Pegasusa nie miał. Wyobraźcie sobie, człowiek, który jako pierwszy otrzymał od Kaczyńskiego pozew o geja, prawda, w tej słynnej sprawie. Ludzie, którzy mieli w dyspozycji te środki, nie założyli Pegasusa. Miał Janek dwa Pegasusy, zresztą potwierdzili. Mamy sygnatury i w dalszym ciągu to się ukrywa. Ja nie wiem, jak to w tej chwili będzie potraktowane, ale dla mnie to jest jednoznaczne, że skoro pan prokurator Korneluk, były minister sprawiedliwości, pan Adam Bodnar i pan Siemoniak mają wiedzę o tych Pegasusach, to dlaczego ich nie, nie przekazali? Chyba że nie mieli wiedzy o takiej ilości, to jest jeszcze gorzej, że nie mieli tej wiedzy. Jak napisał redaktor Zieliński, e, były wiceszef C B A Daniel Karpeta przesłał płyty z Pegasusa zgrane, dał panu Święczkowskiemu i te płyty e, prezesowi Trybunału Konstytucyjnego teraz, wcześniej prawej ręce Zbigniewa Ziobry, i te posłużyły do ataków na mecenasa Giertycha z, z Pegasusa mecenasa Giertycha. Wiecie Państwo, Pegasus służył tylko do tego, żeby atakować opozycję, bo naprawdę w znikomych jakichś ilościach był wykorzystywany w innym celu. Naprawdę ujawnienie ofiar Pegasusa, bo ci ludzie z otoczenia Jarosława Kaczyńskiego byli jak najbardziej inwigilowani Pegasusem, no praktycznie zakończy działalność Jarosława Kaczyńskiego i jego ludzi. Tu nie chodzi o walkę polityczną, ale chodzi o przestępstwa. Pomyślcie sobie, że przy aferze Watergate, która pozbawiła stanowiska prezydenta Nixona, afera Pegasusa to jest po prostu jakiś potwór. Naprawdę. Czekam, kiedy tutaj już to się zacznie dziać. Natomiast jak widzimy, i redaktor Wojewódzki mówił, że miał Pegasusa podczas wywiadu z redaktorem Piaseckim. Pan minister, były minister Bodnar przyznał, że redaktor Piasecki miał Hermesa. Słuchajcie, no co to jest? Przecież to jest psucie państwa. To jest podsłuchiwanie dziennikarzy, sędziów, adwokatów, prokuratorów, biznesmenów, naprawdę urzędników, jakiś, jakaś olbrzymia ilość ludzi, która była w gestii zainteresowania PiSu. Często było to robione komercyjnie po to, żeby robić jakieś swoje biznesy. Domagamy się wszyscy ujawnienia tej listy Pegasusów i skazania ludzi, którzy są za to winni, przynajmniej doprowadzenia przed sąd. Wiecie Państwo, pan Woś, który bezprawnie uczestniczył w tym zakupie Pegasusa, wychodzi teraz i mówi, że Donald Tusk powinien dostać dożywocie. Rozumiecie? Powinien dostać dożywocie. No mam nadzieję, że to będzie już teraz takim, takim przyczynkiem, żeby przestać patrzeć na nieudacznika hmm, Siemoniaka i zacząć rozliczać te sprawy, w szczególności szefostwo służb specjalnych, i zacząć likwidować C B A. C B A, które nie może tylko zmienić szyldu, tabliczki i rozlać się do innych służb.
Powiem Państwu, że nawet nie mam jakiejś satysfakcji, bo o tym mówiliśmy, potwierdzaliśmy to Państwu, usiłowano, usiłowano nas wyzwiwać, wyśmiewać, że nie pokazujemy oryginalnych dokumentów, tylko pokazujemy mm, sygnatury, które są nie do, nie do ruszenia i pokazujemy, i pokazujemy dokładną treść notatek. I tak. Za to, że napisaliśmy prawdę w książce Więzień C B A, właśnie między innymi o, tej, o tym, co oni robili, usiłowano rozszerzyć mi zarzuty. Ludzie, którzy dokonywali tych przestępstw. Moje dzieci też były traktowane Pegasusem. Mojej córce wtedy, kiedy był początek tych naszych tutaj z nimi już, tym nową władzą pokazywania, że pozostawiają starych, no chcieli właśnie tego pana Karpetę zostawić w służbach. Później chciano go zatrudnić w kancelarii premiera. Nagle okazało się, do mojej córki zadzwoniono z agencji wywiadu, czy nie chciałaby przyjść tam pracować. Odradziłem jej. Odradziłem jej. E, może by się nadawała. Skończyła dziennikarkę. Świetnie zna różne języki. Zdolny dzieciak. I, ale to chodziło o to, żeby mieć wpływ na mnie. Tak oni działają, tak oni robią i bardzo bym chciał, żeby te, te czasy się skończyły w końcu. Skończyły w końcu. Przepraszam, ale wiecie, jestem dzisiaj taki zniesmaczony tym wszystkim. Znowu wam powiedzieć, a nie mówiliśmy. Bardzo dziękuję, bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie naszego kanału. C B A do likwidacji, Siemoniak do dymisji. Koniecznie, bo to jest po prostu wstyd. Do widzenia Państwu.